Witajcie kociaki moje kochane, tutaj wasz Nyamek, witam was bardzo serdecznie. No i dzisiaj będziemy sobie oglądać mój stary film z Gacha z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ponieważ jeśli ktoś jest prawdziwym najankatowym weteranem, to wie, że właśnie wtedy nagrywałem sobie filmiki z Gacha i dzisiaj sobie obejrzymy taki jeden mój film i właśnie w ten sposób udokumentujemy moją śmierć, ponieważ to jest naprawdę bardzo złe. Na moim kanale jest taki bardzo stary film z Gacha, który jest ustawiony jako prywatny, a dzisiaj go sobie obejrzymy i ja naprawdę bardzo się boję, co tam się będzie działo. Jak widzę, ten chłopak jest naprawdę wprawionym brzuchomówcą. Matko, dlaczego ten Phantom Tchiew w ogóle nie otwiera buzi? Czy on jakąś telepatię stosuje, czy co? Bo ja naprawdę nie wiem. Jak ktoś jeszcze nie umie otwierać buzi, to ja spieszę z pomocą i mam dla was wspaniały poradnik. Krok pierwszy, otwórzcie buzię. Krok drugi, cieszcie się sukcesem. Bla, bla, bla. <laughs> Ten nauczyciel po prostu zasługuje na nagrodę od Ministerstwa Edukacji. Co to za scena w ogóle? Jakieś dwie randomowe laski przychodzą sobie do tej dziewczyny i mówią, że bierze sobie ubrania ze śmietnika. Naprawdę, to ma wielki sens. Ona się tylko potknęła o jakiś słup, co jest niby w tym śmiesznego? A poza tym jakby co, co jej wygląd ma do tego, że ona się potknęła? Bo ta typiara jej mówi, że ona jest brzydka, ale co wygląd ma, jakie wygląd ma odniesienie do tego?
Ale pociski, jakieś tam, że jesteś płochliwa jak mysz, lepiej nie wychodź z tej swojej nory. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę bym drżał ze strachu. Poza tym wydaje mi się, że te pociski były brane z jakiegoś podręcznika pod tytułem Ciśnięcie ludzi dla opornych. Twoim koszmarem. <laughs> Przepraszam, ja po prostu z tego nie mogę. I co, ona cały czas tak stała z tą miną? <laughs> Jak pisał Spongery, to myślałem, że napisze SpongeBob. Tamina, pomocy! <laughs> Ja tu chyba zaraz umrę ze śmiechu. Nie no, naprawdę, najwspanialszy film z Gacha, jaki w ogóle kiedykolwiek powstał. Ale tak na serio, to ja jestem z niego dumny. Jest to taki jeden z moich pierwszych filmów i w ogóle wtedy zaczynałem swoją przygodę z YouTube'em i może nie jest to jakiś taki dobry film, ale i tak jestem z niego dumny. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się podobało i że w odróżnieniu ode mnie jakoś to przeżyliście, więc no, widzimy się w następnym odcineczku. Pa pa, kociaki!